A teraz zrobimy sobie po raz kolejny hamowanie awaryjne. Jest to standardowe ćwiczenie, które uczymy podczas instruktażu naszych podopiecznych, młodych, którzy na przykład, tak jak Błażej, przechodzi z Kajo TSS 110 półautomatyczny na manualną skrzynię biegów. Rozpędź się, dawaj, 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 stop! Ok, i zobacz, już za późno dałeś hamulec nożny, przesunąłeś za bardzo stopę, ona ma się zatrzymać tak, ok? To ma być jednocześnie, naciskasz hamulec przód, dociskasz hamulec tył, łokcie dajemy wysoko, przyciągasz się ładnie do przodu, patrzymy się przed siebie i nie skręcamy kierownicą, ponieważ polecisz bokiem, nie? Jeszcze raz próbujemy, ok? Dobra, próbujemy jeszcze raz. Mam nadzieję, że mu to wyjdzie bardziej energicznie i dynamicznie i troszeczkę przyspieszy, bo to nie jest takie łatwe przejście z niższego pojazdu na wyższy, gdzie już mamy manualną skrzynię biegów. Wyjeździcie sobie kilkanaście motogodzin na takim torze.